Hejka kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jestem przed swoim domkiem w Adopt Me, jak widzicie, no bo przecież gra inna się nie, tak nie jest podobna do tej. Wow! I ogólnie dzisiaj będę dekorowała ten apartament. I powiem na wstępie, że chciałabym z niego zrobić hotel. Taki mini hotel, bo w sumie nie wiem, co z resztą domku zrobić, a fajny jest pomysł z hotelem, dlatego hotel właśnie dzisiaj robię, znaczy dzisiaj dekoruję akurat taką jakby śniadaniową pozycję, coś takiego, taki wiecie, coś takiego, nie? Okej. <laughs> Okej, śniadaniowa pozycja. To będzie number one. <laughs> Okej, dobra. Ogólnie wiecie, co zrobiłam? Widzicie, bo to po prostu popłakałam się. Straciłam te dni. Zobaczcie sami. Widzicie? I jak widzicie, jestem od pierwszego dnia znowu. I muszę uzbierać 122 dni. Czemu? Dobrze, mam taką minę, bo jestem zdenerwowana. Taka znudzona. Nie no, może nie znudzona, <laughs> ale zdenerwowana i smutna. Może bardziej smutna. 99% smutna, a 1% zdenerwowana. Czemu ja tak robię? Ja chcę to. Okej. To w ogóle, sorry, że tak tutaj od razu się witam w zdekorowanym domku, ale tutaj jest taka recepcja i tutaj na przykład pani recepcjonistka siada sobie i mówi, poproszę coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. I ty mówisz, że no ja poproszę klucze do pokoju numer coś tam, coś tam. A ona mówi, dobrze, już wpisuję, jak pani ma na nazwisko. A ja mówię, Miss Maggie. A ona, aha, dobrze, pani ma klucz 58. No i ona daje i idziemy sobie. I tak naprawdę to będę miała sobie na górze, na samej górze. Hehehe. Chyba każdy tak robi, że na samej górze. Ale spoko. Tutaj robię tą śniadaniownię. <laughs> Śniadaniowa pozycja, pamiętajcie. Jak żołnierze. Okej, tutaj kibelek zrobię. A tutaj będzie kuchnia. Dlatego zajmijmy się od razu tym wszystkim. Okej. Ściany. O, nope. Chcę inne. Butterfly, butterfly, butterfly. A to jak miód, nie? Ej, ładne to. Biorę to.
A to pewnie... A nie. A, dobra. To 5 kosztowało. Dobra, bo myślałam, że troszeczkę więcej. Okej, takie coś może być. Napisałam tutaj Asia, bo chciałam zobaczyć, bo ja zrobię jeszcze taki kącik azjatycki tutaj. I tutaj od razu będzie kibelek, dlatego pozdrawiam. <laughs> Uwielbiam Azję, dlatego spróbuję takie coś zrobić, a widzę, że tutaj jest takie coś. Dlatego bardzo jestem szczęśliwa z tego powodu. Ale dobra, tutaj będzie kuchnia. No, he. Okej. Zrobię tutaj takie jakby białe. Można powiedzieć? No, albo nie. Albo nie, ja zrobię takie czarno-białe. Ile to kosztuje? Boże święty. Jezus Maria, ile to kosztuje? Przepraszam bardzo. Chciałabym dać ocenę od 1 do 5. 5. Nie no, żartuję. Czemu to takie drogie? Powiedzcie mi, bo ja już sama nie wiem. Ej, to... Aha, stawiam to, co nie trzeba. To miały być takie szafeczki, nie? Szafki to miały być, a ja stawiam takie coś. To może już się przywróci. Aha, okej. Dobra, teraz tutaj. O, tak. U, o, o, man. Dobra, teraz tutaj stawiam to oraz to. I będzie pięknie. Albo i nie, bo postawiła krzywo. Super. Okej. Git. Taka może kuchnia wystarczyć. Mi na przykład taka kuchnia starczy jak najbardziej. Dobra, teraz zlew. Może zamiast tego czegoś wstawię zlew. Bo gdzieś trzeba myć ręce, nie? Okej. Teraz tak cicho będę mówiła. Żartuję, będę mówiła głośno, bo to jest kanał Miss Maggie. Dlatego no, tutaj trzeba mówić głośno. Głośno to trzeba mówić. Nie można tu cicho, bo jak cicho, to znaczy, że nie tolerujecie Miss Maggie. Żartuję. Nie, po prostu znaczy, że nie oglądacie Miss Maggie. No, dlatego starajcie się głośno mówić, bo to fajnie brzmi. Wtedy się staracie. Nie wiem, co mi odbiło. Jakaś głupawka. No ale dobra.
Ale lodówa! Oh my god, dobra, szybko wstawiamy ją. Ona jest przepiękna. Później pozmieniamy kolory, ale na razie mi się nie chce. Tak. A tutaj może takie, jak zawsze są jakby panie, które tutaj gotują, to później mają taką mini przerwę i one mogą sobie tutaj odpocząć, dlatego mini damy im stoliczek. Ok, i tutaj jeszcze będzie skupienie. Czemu ja tak napisałam? Co ja zrobiłam? Już nie tu. Boże, czemu ja taka jestem? Nieważne. Okej. Aha, dobra. Okej. Dobra, na razie będzie tak o. Mi się bardzo podoba. Na razie bez krzeseł, bo nie wiem, czy mi starczy pieniędzy. Ale spoko. Dobra, tutaj. Jak nie starczy mi pieniążków, to... W ogóle czemu ja napisałam Chairs? Nie popełniajcie tego błędu, bo dostaniecie jedynkę. Tutaj was uczę, jak <laughs> tego nie pisać. Czemu to tak napisałam? No dobra, nieważne. Stawiamy stoły. Ale ładne. Dobra, stawiamy. Nie, albo nie. Albo nie. Albo nie. Albo nie. Dobra. <laughs> Ile ja powiedziałam? Albo nie. Okej. Okej, to. I stawiamy to. Number one. Okej, to jest number one. Number two. Tu i tu. Okej. Dobra. Tutaj. Okej. Trochę długo to będzie trwało. No ale dobra. Czy to w tą stronę? Tak, tylko ja tego nie widzę, nie? Okej, dobra, postawię sobie chwilę troszeczkę. Okej. A już taka zadowolona, że już odmierzyłam co do milimetra. A tutaj patrzę. A tu ciapa ze mnie. Nic nie zrobiłam. Aż taka zadowolona, już takie szczęście już mnie złapało. A tutaj nie. Nope. Nie damy ci tego szczęścia. Ha, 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 ha. Ech. Tak zawsze jest. Dobra, a może zacznę od ścian, co? Bo tak zajęłam się tym, co nie potrzeba. O wow, ale ładnie. Ale nie, nie zrobię tak.
O, to tak, jak namaziane, pan Kleks normalnie. <laughs> Pozdrawiam tych moich widzów, którzy oglądali pana Kleksa, Akademię pana Kleksa. Zawsze takie kleksy stawiał. Znaczy na buzi, nie, na buzi? To była... Nie wiem. Wiecie co? Co to jest? Jezu, myślałam, że to tak namaziane po prostu, a tu jakieś góry widziałam czy coś. Okej. To? No, nawet dobrze. Okej, to wygląda. Teraz. Stół chciałam powiedzieć. Stół, tak, teraz stół. Okej. Dajemy stół. O, to jest takie normalne, ale nie za normalne. Czemu ja wyszłam z tego? O, ale zlagowało coś. Okej, dobra. Tutaj może donut shop. Donut shop. Okej. Jezu, się wystraszyłam, że tego nie można tutaj postawić. Już takie, aha, to spoko, super. Okej, może tak postawię. O, jak ładnie, widzicie? Jak ja to ładnie postawiłam? Nie, pewnie nie widzicie. Żartuję, nie robię z was jakiś tym. Wiecie. No nie wiecie, <laughs> bo sama nie wiem, o co mi chodzi. Ale dobra. Pizza. Teraz pizza. Kto lubi pizzę? Mniam. Chciałam powiedzieć pod ostatnim. Jak to było za jakieś kilka tygodni temu. Wtedy dużo osób dotrwało do momentu i napisali: chcę zjeść pizzę, dlatego bardzo wam dziękuję. To było bardzo, bardzo miłe, że dotrwaliście do tego momentu, bo niektórzy ludzie po prostu wyłączają i ja to rozumiem, nie? Nie no, nie wiem, ale to taka... <laughs> Patrz, ma tutaj połowa z was tak robi. <laughs> I tak smutno. Okej, dobra. Tutaj stawiamy to jedno i tutaj też, żeby było równiutko. Lubię wszystko, jak jest równe. Chyba wszyscy lubią jak jest równo. Albo nie wszyscy. Ktoś jest taki? Nie no, nic nie mówię, nie? Ale ja lubię, jak jest równo. Bo wtedy zachowuję taką harmonię. Nie, co ja, pani od historii, czy co? Nie wiem, jaka pani, ale dobra. Stawiamy to. Tutaj będzie pizza, nie? Okej. Tutaj, o, dobra. Nie będzie pieca, będzie surowa. Okej. I teraz, jak już takie coś mamy, okej, to tu...
O Boże, dobra. Zrobię sobie tutaj jeszcze za 300. A właśnie, czemu ja tak... Boże. Dzisiaj coś z angielskim to się nie popisuje. Okej, niektórzy mówią, jak mam to coś dostać, to wpisujemy tutaj w przeglądarkę water, coś, jak widzicie. I wyskakuje nam takie kilka rzeczy i po prostu bierzemy to i to jest właśnie to, jak widzicie. Dlatego no, tak jakby do rozwiązania waszych wątpliwości co do tego. Okej. Jest git. Teraz ja marzę o zrobieniu tego czegoś. Kibelek tak w miarę jest już zrobiony, dlatego nie będę go robiła. Tak, dobra. To teraz sobie, to było to? Tak, to było to. Okej, teraz moje ulubione, kocham to. Okej, teraz robimy to, co chciałam już od dawna zrobić. Czyli, że ten kącik azjatycki. Halo. Okej. Okej, tutaj będzie jakieś 3 stoliczki. I tutaj będą po kilka osób. Ej, ale fajnie, Jezu, jakbym sobie pojechała do Azji. Czemu nie można przez tego głupiego koronawirusa? Ten koronawirus to jest po prostu coś głupiego. Ale oczywiście wierzę w niego, nie? Jakby, żeby nie było, nie? Że coś... Żeby coś, nie? No dlatego chodzę w maseczce, nie? No ale dobra, szybciuteńko robię sobie to. Okej. Tutaj też tak w kąciku. Piszcie w komentarzach, czy wy lubicie kąciki takie, wiecie, że się usadowisz tam i już tak fajnie jest tam. To jest taki kącik. Kącik. <laughs> Co ja? Azjatka czy co? Okej, tutaj zrobię sobie takie coś. Okej. A tutaj taki dla jednej osoby, jakby coś. Okej. Tutaj, żeby nikt sobie nie zaglądał, co on je, czy coś. Dobra. I tutaj też będzie, żeby nikt nie zaglądał. Taka ścianka po prostu. Okej. To jest takie fajne to jest. Ale stąd niby wiesz, co on je, to takie trochę dziwne. No ale dobra. Ale nie chcę też za... tak, no bo tutaj ten gościu, co tutaj będzie siedział, to nie będzie widział. No ale dobra, nie będzie to tak ekstra zrobione jak na przykład inni youtuberzy.
Nie no, nie wiem, czy jakiś youtuber zrobił kącik azjatycki, no ale dobra. Nie wnikam. Okej. Teraz. <gasps> Muszę to mieć. Ej, to gdzieś jest na środku? O, dobra, tu jest na środku. Oki. Dobrze. <gasps> Ej, teraz tak mnie zatkało, nie? Jak tak patrzę. Co ja tu... <gasps> Boże, jak to się stało? Że mi zabrakło pieniążków. <gasps> Co, ja muszę się zamienić w Bobaska. Bobasek, chodź tu. Ej, tego jeszcze nie było, naprawdę. Ej, zabrakło mi pieniążków. Chodź tu. I właśnie, bo był ten konkurs i jest ten wynik, na który czekaliście. I to jest... Tam, tarararam, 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 tam, tarararam, tarararam, jak na ceremonii. Tam, tarararam. Miss Fox! Tak dużo osób mówiło, żeby Miss Fox był, dlatego jest Miss Fox. No i musiało to wszystko popsuć, nie? Okej. Jest Miss Fox! Dobra, poza odcinkiem dam jakąś emotkę. Tak, to jest Miss Fox, mój kochany zwierzaczek. Jej! Okej. Ej! Jej! To jest Miss Fox, dlatego bardzo dziękuję za udział w tym mini konkursie. Nie wiem, czy to tak można nazwać, czy nie. Ale bardzo dziękuję za udział i tak, wszystkim dziękuję, że wzięliście udział, że w ogóle się zaangażowaliście w niego, bo tak nieważne. Table. Wow, pierwszy raz coś dobrze napisane. No co jest ze mną? Fajnie, że chociaż jeden raz. No dobra. Okej. To tutaj. To sobie weźmiemy tu. Aby... A to nie mogę przesunąć. Tak, na ścianie, tak. No, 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 no. Na ścianie, będzie dobrze. <laughs> Co? Jezu, myślałam, że to jest jakaś minecraftowa krowa czy coś. Boże święty. Co to w ogóle było? Się wystraszyłam. Dobra, nieważne. Skup się. Co to jest? Aha. Ale to słodkie. Okej. To teraz znowu to.
To nie wystarcza. I to może zamiast tej lampy <laughs> wezmę tamto coś, co? O, ten lampion. Może to być... Gdzie to jest? To takie malucieńkie jest. Dobra, w kolejnym odcinku to jakoś lepiej zrobię, urządzę. Bo to jest po prostu straszne. <laughs> Jak do tego mogłam dopuścić? Jezus Maria, co się ze mną stało? No dobra. Nie wiem, co już tu mam robić, żeby to jakoś dobrze wyglądało, bo już mam 5 kasy, a raczej nie uzbieram już 1000. Okej. No szkoda, bo mogło dzisiaj wykończyć to wszystko. Ale przynajmniej tak mniej więcej w następnym odcinku jakoś dokończę jeszcze bardziej, nie? No dobra, tu jest właśnie to duże takie, co miało być. To jest taki azjatycki kącik, to przynajmniej green tea jest. I tu jest łazieneczka. Tu jest ten właśnie duży. Tutaj jest takie coś. Okej. I właśnie chciałam was się zapytać, co byście doradzili mi? Napiszcie w komentarzach, co mam tutaj zrobić w tym pokoju. Znaczy ogólnie na tym piętrze, bo tutaj są ten pokój, duży, dosyć, drugi pokój i trzeci pokój. Piszcie w komentarzach, co mam zrobić, dlatego... Jezu, wyjdź, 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 idź już stąd. Dlatego no, czekam na propozycje, jedną z nich wybiorę, bo nie da się wszystkich zrobić. Okej. Dobra. O Boże, ale duże to w stosunku do mnie teraz. Okej, jeżeli filmik Wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze i subskrypcji. Do następnego odcinka. Pa, pa!